Próbuję zacząć nagrywać tego vloga, natomiast ten tutaj pan nie za bardzo chce mi pozwolić. Natomiast cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszamy Was na Wy wybieracie, ja czytam. Już bardzo dawno nie było odcinków z tej serii. Natomiast postanowiłam wrócić, dlatego że bardzo chcieliście, żebym znowu... No, ktoś tu się chyba umościł. Żebym znowu nagrywała dla Was właśnie te odcinki. Obróciłam się tak bardziej do światła, żeby mnie było trochę lepiej widać. I jeżeli chodzi o tę edycję majową, edycję dwa zero, dlatego że te odcinki będą troszeczkę inne, bo zawsze było tak, że jedna książka miała największą ilość głosów, później była dogrywka dwóch, które miały nieco mniej. E, teraz jest tak, że jest dogrywka między dwiema, które mają najwięcej głosów, a jedną wybieram spośród tych, które są mniej popularne, bo zawsze narzekaliście, że nie pokazuję takich mniej popularnych. I jeżeli chodzi o tę jedną mniej popularną, tą, którą sobie wybrałam spośród propozycji, to jest to książka, którą kazała mi przeczytać dziewczyna Aga, były sobie książki, której Instagrama Wam zostawię w opisie, która stworzyła nową profilówkę tutaj, nowego awatara. I ona po prostu powiedziała, że nie chce za to pieniędzy, tylko mam przeczytać zaproszenie na egzekucję i pomyślałam, żeby tak w ramach właśnie podziękowania, żeby pokazać jej, że naprawdę jestem wdzięczna za tą nową, śliczną profi- profilówkę, to przeczytam ją właśnie na vlogu. Także mam tutaj zaproszenie na egzekucję. Zaraz przejdę do tego, że to nie jest zbyt dobra książka na, na moment, w którym będę ją czytała, natomiast do tego za chwilkę przejdę. I książka, która wygrała największą ilością głosów, to A jeśli jesteśmy złoczyńcami. I szczerze mówiąc, ja myślałam, że ta książka przegra, bo byłam prawie pewna, że muchomory w cukrze wygrają. Dlatego, że one miały bardzo dużo głosów w okienkach, on, naprawdę ich było mnóstwo. I jakoś tak wyszłam z założenia, że skoro w okienku ich było tak dużo, to pewnie później w głosowaniu też będzie ich więcej. Natomiast a jeśli byliśmy, a, a jeśli jesteśmy złoczyńcami, wygrały tam przewagą jakieś, nie wiem, trzy procent może, więc bardzo mało. Jest sobota, godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia osiem, dwudziesta pierwsza trzydzieści prawie.
A ja się zabieram za te dwie książki i planuję je przeczytać na raz, obie. <laughs> Dlatego, że chcę dla Was dodać na jutro film. No i zobaczymy, czy mi się to uda. Ja wiem, że to jest dosyć szalone. Nie wiem, czy najlepszą decyzją jest czytanie tak Nabokowa. I teraz tak, a jeśli jesteśmy złoczyńcami, myślę, że to nie będzie większy problem, bo wiem też, że Iza tę książkę czytała na dwa posiedzenia. E, Natomiast jeżeli będzie tak, że z Nabokową się będę trochę męczyła, albo będę czuła, że robię bardzo źle, no to wtedy po prostu opowiem e, o tej książce w jakimś innym vlogu, a jakoś, jakoś to rozwinę, tak? Bo teraz za długo już tłumaczę. Ten wstęp jest stanowczo za długi e, i razem z moim kompanem, on po prostu uwielbia na mnie siedzieć, e, czytamy. Czytamy i zobaczymy, jak mi się ta książka podoba. Jak widzieliście, byliśmy właśnie na targu staroci. Kupiłam jedną rzecz, czyli mojego lorda. Stare bardzo wydanie, natomiast ono jest bardzo zniszczone, więc trzeba by to zanieść do introligatora, który by się tym zajął. Ale jeżeli chodzi o książki, które czytam, to tak, wczoraj Wam mówiłam, że planuję przeczytać je do końca dnia. Oczywiście mi się nie udało, bo zasnęłam, <laughs> jak to ja. Natomiast przeczytałam połowę, a jeśli jesteśmy złoczyńcami, i przeczytałam sześćdziesiąt stron, pięćdziesiąt sześćdziesiąt, e, zaproszenia na egzekucję. I oba, obie książki mają temat pozbawienia kogoś życia, bo jednak no, zaproszenie na egzekucję opowiada o mężczyźnie, który jest skazany na egzekucję, e, natomiast on nie wie, kiedy to nastąpi. I on się zastanawia nad tym, kiedy to nastąpi.
Próbuje się dowiedzieć od dyrektora więzienia, ale nikt mu nie chce tego zdradzić. No i póki co tyle wiem. Jest bardzo ładnie napisana, natomiast to jest no Nabokov, więc to nikogo na pewno nie dziwi. Ehm, ale będę się bardziej, szerzej wypowiadała, jak trochę więcej przeczytam, bo póki co to tam nie za bardzo coś wiem. A jeżeli chodzi o jeśli, a jeśli jesteśmy złoczyńcami, to póki co to jest moje duże rozczarowanie. Po pierwsze dlatego, że ja nie rozumiem pobudek tych ludzi. Ja nie rozumiem, dlaczego oni są tacy zażarci, dlaczego oni tak bardzo siebie nie lubią, skąd jakby wyszła w ogóle sytuacja, że ta jedna osoba się tak znęca nad resztą. Bo po prostu nie jestem w stanie tego pojąć moją głową, bo dla mnie to jest, nie jest to wytłumaczone. Ja się mogę domyślać, że chodzi o jakieś konflikty, o em, takie mm, poczucie wyższości, też o to, żeby być lepszym aktorem, ale nie do końca mnie to przekonuje. Jestem, tak jak mówię, w połowie, więc już doszło do tego zabójstwa, bo już my na samym początku wiemy, że jedna osoba zmarła, e, bo, dlatego, że główny bohater, Oliver, siedzi w więzieniu, odsiedział e, właśnie te, te lata, które miał, na które został skazany i e, policjant, który był jednym z tych, którzy doprowadzili do tego, że został skazany za to zabójstwo, e, chce zrozumieć, chce, żeby on mu wytłumaczył, co się wydarzyło tam i jaka jest prawda. I on nam to opowiada. E, więc po prostu, no póki co tyle. Słyszałam, że ta druga połowa jest dużo lepsza i że ten początek jest taki nudnawy, więc może jeszcze się przekonam. Natomiast póki co, no nie ukrywam, miałam bardzo wysoko postawioną poprzeczkę. To znaczy ja się bardzo napaliłam na tę książkę, bo już w, we wrześniu, jak byliśmy w Paryżu, ja kupiłam ją w języku angielskim, bo tak bardzo chciałam ją przeczytać. Jeszcze wtedy nie wiedziałam, że będzie wznowienie. No i niestety póki co nie jestem co do niej przekonana. Ale zobaczymy, jak będzie dalej. E, nie zrażam się jeszcze, bo myślę, że jeżeli to będzie wytłumaczone, to może jeszcze mi się bardziej bardzo spodobać. E, I aha, i taki jeden minus, który zauważyłam, to to, że niestety tłumaczenie nie jest nowe, tylko to jest tłumaczenie to samo, które było w Teatrze Złoczyńców wydaw- wydawnictwa Świat Książki, bo jest napisane na karcie redakcyjnej tekst na podstawie edycji Teatr Złoczyńców Świat Książki dwa tysiące siedemnaście. A szczerze mówiąc myślałam, że będzie nowe tłumaczenie, bo ja pamiętam, że przy Teatrze Złoczyńców nie wszyscy byli przekonani co do tłumaczenia. Ja nie mam większych zastrzeżeń, natomiast też no, nie widziałam, nie, nie czytałam oryginału, także trudno mi powiedzieć. I to by było na tyle. Ja czytam dalej. Wracamy do domu.
I w sumie to tyle. Wyjątkowo mi nagrywanie tego vloga nie idzie. Pierwszy raz w życiu tak mam, żebym tak mocno przesuwała premierę jakiegoś odcinka. E, nie wiem, z czego to wynika, chyba dzisiaj jestem w jakimś takim niedoczasie, w jakiejś takiej innej czasoprzestrzeni i nie potrafię się ogarnąć. Natomiast udało mi się skończyć książkę. Jedną z wybranych, drugą pewnie też uda mi się za chwilę skończyć, tylko muszę sobie zrobić trochę przerwę od literek. Udało mi się dokończyć A jeśli jesteśmy złoczyńcami. No i niestety bardzo się rozczarowałam tą książką. Ja nie ukrywam, że miałam bardzo, ale to takie bardzo mocne przekonanie, że to będzie mój ulubieniec, że ja się zakocham w tej książce, więc poprzeczka była naprawdę niesamowicie wysoko postawiona. I to mnie chyba zgubiło. Dosyć śmiesznie też się złożyło, dlatego że Ewa dwa dni temu, dwa dni albo jeden dzień temu dodała odcinek właśnie między innymi o A jeśli jesteśmy złoczyńcami i o e, W snach to ja trzymam nóż, czyli książce, którą czytałam na początku kwietnia. E, więc jakoś tak mogłam, wiecie, obejrzeć ten film już po skończeniu książki, bo się nie chciałam sugerować e, wcześniej jej odczuciami. E, I obejrzałam, no i okazuje się, że Ewa się nie nastawiła w ogóle czytając tę książkę. Myślała, że to będzie średniawka ze względu na tak dużo dobrych opinii i wyszło na to, że jej się bardzo spodobało. Ja, no niestety zrobiłam w drugą stronę, czyli się bardzo napaliłam, a skończyło się tak, że no dla mnie to są takie dwie i pół gwiazdki, dwa siedemdziesiąt pięć, coś takiego. E, jedyna osoba, którą znam, która też ma tak niepochlebną opinię, to jest Łukasz Talking Cloud. E, my się wzajemnie razem jeszcze z Alex we trójkę napaliliśmy na tę książkę w Paryżu, bo we trójkę wszyscy ją tam kupiliśmy w języku angielskim. E, no i niestety, no tak, moim takim największym zarzutem co do tej książki jest to, że je, mnie nie przekonują motywacje bohaterów. E, ja rozumiem, że to są emocje, rozumiem, że to też jest teatr, że to wszystko miało być takie wzniosłe, natomiast mnie absolutnie nie przekonują ich pobudki. Um, dla mnie było za mało takich scen e, nienawiści, żebym ja to była w stanie zrozumieć. Dla mnie to się pojawiło trochę znikąd i trochę tak znikąd to się rozwinęło. Jest trochę przewidywalna, to znaczy dla mnie jest do bólu przewidywalna, dla innych, z tego co wiem, dla większości w ogóle jest przewidywalna. Um, ale to też, no, nie do końca jest to książka, w której mielibyśmy um, być zaskoczeni. To raczej jest taka powieść, w której mamy przeżywać to razem z bohaterami, mamy żyć tym Szekspirem, mamy żyć tymi e, scenami, tym, że ci bohaterowie ze sobą rozmawiają e, dialogami z, wyjętymi po prostu z, ze sztuk Szekspira. E, I to jest bardzo ciekawe, natomiast ja uważam, że trochę za bardzo autorka się oparła na Szekspirze, a trochę za mało dała od siebie. E, jest to książka podobna do Tajemnej Historii, ja się też z tym zgadzam, e, bo takie opinie są gdzieś tam, natomiast Więcej rozrywki dało mi e, w snach to ja trzymam nóż. I tam się po prostu jakoś tak lepiej bawiłam, ale z drugiej strony do tamtej książki też nie byłam nastawiona tak pozytywnie, jak tutaj byłam nastawiona. Także jeżeli szukacie czegoś w klimacie Dark Academia, tutaj to jest. I to jest naprawdę dobrze poprowadzone, jest to bardzo ciekawe. Natomiast, no tak jak mówię, mi tutaj gdzieś nie zagrało to. No, coś moim zdaniem jest niedopracowane w tej książce. Um, natomiast tak jak mówię, wiem, że jestem w mniejszości i dla wszystkich osób, które planują tę książkę przeczytać i tak samo się napaliły jak ja, nie róbcie sobie tego, obniżcie trochę poprzeczkę i myślę, że wtedy faktycznie może Wam się spodobać, bo ogólnie jest bardzo taką przyjemną książką do czytania, bo przez nią się płynie, przez nią się, ona jest bardzo tak lekko napisana, dzięki czemu dobrze się ją czyta. Jedyne fragmenty, które gdzieś tam faktycznie spowalniają czytelniczo, to są te fragmenty, kiedy oni rozmawiają Szekspirem, bo się trzeba bardzo mocno na tym skupić, a przynajmniej ja tak miałam. I faktycznie gdzieś to tam mnie spowalniało momentami, więc jak były takie fragmenty, gdzie tylko i wyłącznie był ten Szekspir, to aż byłam, miałam takie poczucie, że trochę jest go za dużo. Z drugiej strony, no to jest książka o aktorach, więc to też nie jest tak, że to ja jej zarzucam. E, bardzo podobał mi się motyw tego, że oni dostawali co jakiś czas listy, koperty, e, gdzie mieli napisane, jaką rolę mają odegrać i dopiero na scenie dowiadywali się, kto gra kogo, bez żadnych przygotowań, bez żadnych prób wcześniej. Mieli odgrywać sceny, całe, całe akty, całe sztuki Szekspira. To jest moim zdaniem w ogóle wspaniałe i na to bardzo czekałam, bo niesamowicie mi się podobało. Sam, tak, sam pomysł na to, bo to jest przecież e, wspaniałe, jak, jak e, ciekawym to doznaniem musi być ze strony samego aktora. Więc e, to super. E, no ale tak jak mówię, dla mnie to takie dwa i pół, dwa siedemdziesiąt pięć, no tylko sama sobie zrobiłam po prostu krzywdę. E, pod względem takim czytelniczym, rozrywkowym jest to fajna książka. Tylko, no widzicie, ja sama sobie źle zrobiłam. Jestem trochę na siebie zła, nie ukrywam. Dzisiaj w ogóle jakoś tak moje emocje opiewają wokół tego, że jestem na siebie zła, bo też jestem zła, że po prostu mi się tego filmu nie udało nagrać i dodać dzisiaj. Natomiast jeszcze przejdę na chwilę do tej drugiej książki, czyli do Zaproszenia na egzekucję, dlatego że tej książki przeczytałam połowę. Jestem na stronie sto dwudziestej, czyli praktycznie dokładnie jakoś tak w połowie. I tak, to jest książka, która jest bardzo taka dziwaczna, oniryczna i moje pierwsze porównanie to jest Franz Kafka i jego proces, dlatego że te książki są mocno moim zdaniem podobne, natomiast już zdążyłam sobie gdzieś sprawdzić w internecie, bo byłam bardzo ciekawa, czy to tylko ja, czy faktycznie tak jest. I wiele osób porównuje to do procesu, ale Nabokov się na pewno tym nie inspirował, bo jeszcze wtedy nie znał twórczości Kafki. Także e, od razu jakby dementuję to, po prostu jakoś tak, tak to wyszło. E, to jest historia mężczyzny, który został skazany e, na egzekucję. Nie wiadomo za co. W sensie to jest... E, ja wam to przeczytam, dlatego że ja nie zapamiętam tego. Został skazany na śmierć przez ścięcie za gnozeologiczną zgniliznę i nieprzeźroczystość. To są wymyślone zbrodnie, dlatego że on żyje, funkcjonuje w społeczeństwie, który, które jest pełne niewyróżniających się ludzi. I on się czymś tam wyróżniał. I to jest w ogóle książka, która jest antyutopią. E, tutaj do bohatera e, przychodzą, przychodzi w ogóle rodzina razem ze swoimi meblami. <laughs> Co jest jakby komicznym pomysłem. E, ono ma takie fragmenty, które są bardzo dziwne i tak nie do końca wiadomo, o co chodziło. Ja przynajmniej mam takie poczucie, że o co tu właściwie chodzi, co, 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 co kierowało autorem. E, ale póki co bardzo dobrze mi się czyta i myślałam, że będzie dużo, dużo gorzej, że będzie mi dużo, dużo trudniej czytać tę książkę, no bo to jednak jest Nabokov. E, ale no nie ukrywam, że jakoś tak trochę mi się przez nią płynie. Nie wiem, czego to jest kwestia, natomiast sama historia nie porwała mnie póki co. Także jak skończę, to też się bardziej wypowiem, a teraz idę tak, żeby sobie trochę odsapnąć od czytania, idę złożyć półkę, więc Wam to nagram i pokażę, jak składam półkę, która nie jest z Ikei, tylko z Jysku, więc mam nadzieję, że tam też będzie dobra um, instrukcja. <laughs> Przerywam Wam tego wspaniałego vloga, który jest bardzo chaotyczny, żeby opowiedzieć Wam chwilę o domowych targach książki księgarni Wydaje Nam się. Jest już to kolejna edycja, której mam okazję być ambasadorką, więc oczywiście bardzo Was zachęcam. Trwają one od piątego maja do dziewiątego maja, czyli jak widzicie ten film jeszcze do jutra. I wszystkie książki są przecenione o pięćdziesiąt procent. Łącznie z tymi, które dopiero będą miały premierę, te, które chyba teraz jakoś w połowie maja dopiero będą wychodziły fajnie, bo po prostu są już wcześniej dostępne na stronie i można sobie je wcześniej kupić. Wiecie, że ja bardzo lubię całą grupę wydawniczą, wydaje, w, grupę wydawniczą Wydawnictwa Poznańskiego. E, Większość ich książek bardzo przypada mi do gustu, są świetnie um, świetnie dobierane. Z tej okazji chciałabym Was e, zainteresować tym, co sobie wybrałam w ramach T B R-u, e, bo mam kilka takich książek, e, które właśnie planuję przeczytać. I to jest tak, po pierwsze bardzo chciałabym przeczytać Szalik, który jest historią o Wisławie Szymborskiej. E, Jest to książka, którą już czytała Alex and the Books i w ogóle się na niej popłakała, więc ja jestem bardzo zainteresowana. Ona jest w ogóle wydana chyba w twardej oprawie, z tego co wiem. E, także jestem ciekawa, no bo mamy rok Szymborskiej. Będę też czytała niedługo, niedługo każdego następ-, każde, każde kolejne lato, chyba taki jest tytuł. E, I to jest książka, która za granicą była swego czasu bardzo popularna, taka obyczajówka. E, planuję też niedługo przeczytać Shuggiego Baina. To co prawda nie jest nowość, e, tylko no już książka starsza, ale wiem, że na e, stronie księgarni można ją kupić w twardej oprawie. Jeżeli ktoś by chciał, żeby pasowała do na przykład Młodego Munga, którego ostatnio Wam polecałam, e, to właśnie tak sobie możecie e, zamówić. No i tego, tego Shuggiego Baina planuję bardzo niedługo czytać, bo jak wiecie, Młody Mungo był dla mnie trudną, ale świetną przeprawą. Planuję też niedługo przeczytać kolejną nową książkę Ruth Ware, bo właśnie niedawno ach, albo miała premierę, albo dopiero będzie miała i to jest Ta dziewczyna. Tym razem jest niebieska okładka. I też słyszałam, że jest ciekawa. Ponadto jakiś czas temu była premiera esejów Toni Morrison, czyli ciemnoskórej pisarki, która chyba, jeżeli się nie mylę, to dostała nawet Nagrodę Nobla. Nie myliłam się i właśnie Toni Morrison została nagrodzona na, Nagrodą Nobla. W, nie wiem w którym roku niestety, ona w dwa tysiące dziewiętnastym zmarła. Ale właśnie te eseje bardzo chcę przeczytać niedługo. Z takich nowości jeszcze bardzo chciałabym przeczytać Nasze winy, ale szczerze Wam powiem, nie mam zielonego pojęcia, o czym jest ta książka. Natomiast widziałam bardzo dobre opinie e, i dlatego jestem ciekawa. Jeszcze przeglądam sobie stronę, żeby Wam powiedzieć. Na pewno chcę przeczytać Duchy, których nie chcemy zapomnieć. To jest e, książka osoby autorskiej e, Wszystkiego co najlepsze, która bardzo, bardzo mocno mi się podobała. E, czytałam ją w zeszłym roku. E, też chcę nową książkę Hani Czaban przeczytać, bo właśnie niedawno e, miała premierę, a Hania jest naprawdę świetną młodą pisarką. Na pewno chcę przeczytać Porozmawiajmy o eksie. To jest książka, która em, za granicą też była bardzo popularna. Widziałam ją e, w, u kilku, na kilku kanałach, także też jestem strasznie ciekawa. Liczę na dobrą rozrywkę i to samo w przypadku e, Zacznij żyć Chloe Brown, która też była swego czasu bardzo popularna za granicą. No i też informuję Was, że e, są dostępne Buntowniczki, czyli e, biografia Mary Shelley i jej matki. Także może kogoś z Was to zainteresuje. Jest w e, miękkiej oprawie, kiedyś była wydawana w twardej, ale nie ukrywam, że okładka bardziej mi się podoba miękkiej. Chociaż wydanie fajniejsze jest, ja, ja jestem fanką twardych opraw. Także to taki krótki przerywnik, żeby Was właśnie poinformować o tych domowych targach książki. No i mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie. Zostawiam Wam um, link w opisie do strony księgarni, a i oczywiście bardzo dziękuję księgarni, że po raz kolejny mogłam zostać ambasadorką. A teraz Wam już nie przeszkadzam i zapraszam Was Do mojego opowiadania o zaproszeniu na egzekucję. Przychodzę do Was... Mhm, dzięki, dzięki. No, ty to jesteś fajna. Przychodzę do Was już w poniedziałek, żeby opowiedzieć Wam jeszcze o drugiej książce wybranej na maj, czyli o zaproszeniu na egzekucję. Wczoraj Wam nie opowiedziałam, dlatego że o, oczywiście książkę skończyłam, tylko już byłam tak zmęczona, że stwierdziłam, że pójdę spać i sobie dam po prostu spokój. I teraz tak, książka mi się bardzo podobała, natomiast jest to jedna z tych książek, w których to musiałam przeczytać um, takie opracowanie, znalazłam taki artykuł po prostu naukowy, e, napisany przez, przez tam, nie pamiętam przez kogo, ale jak e, wpisałam sobie zaproszenie na egzekucję, interpretacja, to on wyskoczył jako jeden z pierwszych, e, bo po prostu nie do końca byłam przekonana, czy ja dobrze rozumiem e, to, co autor chciał nam przekazać tym zakończeniem. Tak jak mówiłam, jest to historia mężczyzny, który został skazany za to, że się za bardzo wyróżnia, że jest indywidualnością wśród, w świecie, w którym ludzie nie są indywidualni. I sam pomysł jest świetny, w ogóle prowadzenie akcji też jest ciekawe. Co prawda na początku ja osobiście byłam trochę zagubiona też ze względu na to, że spodziewałam się, że to będzie napisane w sposób, w jakim napisany jest, napisana jest Lolita. A tutaj y, trochę bardziej idziemy w absurd, trochę bardziej idziemy w taką zabawę językiem, w zabawę światem, um, bo w ogóle cała, y, cała powieść jest trochę takim, taką sztuką teatralną, tak jakby, bo mm, tak to jest wszystko przedstawiane. Bardzo ciekawe to wszystko jest, ja jestem jak najbardziej pod ogromnym wrażeniem. E, dla mnie to były cztery gwiazdki. Mm, obniżyłam ze względu na to, że no jednak mimo wszystko mm, musiałam przeczytać tą interpretację, żeby dobrze zrozumieć to, o co dokładnie chodziło. E, ja nie ukrywam, że Nabokov to jest taki autor, który, y, którego ja bardzo doceniam. To znaczy ja widzę po prostu ten kunszt i jakby sam, sam, sam fakt tego, że jesteś pisarzem i piszesz taką literaturę nie w języku ojczystym, to jest dla mnie hit. Może akurat nie zaproszenie na egzekucję, bo ono chyba akurat po rosyjsku było napisane, ale Lolita na przykład jest oryginalnie mm, książką w języku angielskim. Także no szok. Ehm, I czy coś chciałam Wam jeszcze dopowiedzieć? Chciałam Wam dopowiedzieć, że na pewno to nie jest łatwa książka. Lolita ym, tematem jest dużo trudniejsza, natomiast napisana jest bardziej przystępnie moim zdaniem. Wciąż jakby Lolita jest tą, która mocniej do mnie trafiła, bardziej mi się spodobała. Ta trochę przypomina mi proces Franza Kafki, więc to może być takie porównanie dla osób, które, które lubią Kafkę. Ogólnie nie nastawiajcie się, że to będzie najłatwiejsza lektura, ale też to nie jest najtrudniejszy klasyk, jaki przeczytacie. To, ta książka była wydana w pięćdziesiątym bodajże dziewiątym.
Więc trochę już lat ma. Ale z pewnością, jeżeli jesteście fanami takiej nieoczywistej literatury, to tutaj to jest. Także cztery gwiazdeczki. Bardzo dziękuję, Aga, za polecenie, bo myślę, że jeszcze długo, długo bym się nie zabrała za tę książkę, gdyby nie ty, bo ja nie ukrywam, że no trochę się bałam. E, została mi jeszcze Obrona Łużyna i widziałam, że niedawno um, miało premierę chyba Światło w ciemności, chyba tak się nazywa ta książka, taka z żółtą okładką. E, więc myślę, że kolejna to będzie ta z żółtą okładką, za którą się zabiorę, bo Obrona Łużyna słyszałam, że jest najtrudniejsza ze wszystkich książek Nabokowa. No i tak, e, przepraszam, że ten vlog był taki chaotyczny i że bardzo ewidentnie nie wyszło mi moje planowanie. Raczej jestem tym człowiekiem, któremu wychodzi. No ale wyjątek potwierdza regułę. E, no i mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Możecie proponować w komentarzach pod tym filmem, jaką książkę mam przeczytać w maju, bo e, tą drugą, tę, która będzie miała mniejszą ilość, mniejszą liczbę głosów, mogę też wybrać po prostu z YouTube'a. To, co mnie zainteresuje, to, co, to czym sama będę zainteresowana, e, wybiorę. Także możecie też e, podrzucać swoje propozycje tutaj. E, a ja Wam bardzo dziękuję, że oglądaliście. Dajcie mi znać w komentarzach, czy Was zainteresowałam którąś z przedstawionych tutaj książek. Jeszcze raz Was zachęcam do skorzystania z, z wyprzedaży. Wydaje nam się. E, dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście po raz drugi. Cześć!